Darz bór, witam Was w kolejnym odcinku, w odcinku, który jest kręcony z województwa śląskiego tak naprawdę, na pograniczu śląskiego i opolskiego. Jesteśmy dzisiaj w Kędzierzynie-Koźlu, dokładnie gdzie dowiecie się od gospodarzy. Przyjechaliśmy dzisiaj z Michałem pokazać Wam konkurs dzikarzy, a przy okazji również polowanie, ponieważ konkurs odbywa się w naturalnych warunkach. Nie będę się tu rozgadywał na początku za bardzo, ale chcę, żebyście zobaczyli taki konkurs prawdziwego zdarzenia, bo ja sam osobiście uważam, że jeżeli konkurs ma być prowadzony dla psów myśliwskich, powinien być w naturalnym, podczas naturalnego polowania, w naturalnych warunkach. Więc zaczynamy, za chwilę będzie odprawa, szykuje się gruba impreza, bo to, co za mną widzicie, to w tej chwili jest dopiero ponoć połowa uczestników całego wydarzenia. Także zapraszam na kolejne kilka minut, a czy wyjdzie nam z tego jeden odcinek czy dwa, to naprawdę nie wiem, bo jak z Michałem zobaczyliśmy, ilu jest uczestników, to już stwierdziliśmy chyba, że trzeba będzie to podzielić na dwie części. Jak to wyjdzie? Wyjdzie w praniu. Także zapraszam.
Tylko wytłumaczę pod względem technicznym.
Cześć, budujesz. Darz bór, witam Was, jesteśmy z pierwszym uczestnikiem, którego poznaliśmy w Tarcach. Witam.
Witam.
No jak tam przygotowanie do konkursu?
Przygotowania do konkursu, jak udziału nie biorę, tylko psy. Spokój.
No ale kto się musi podłożyć?
No oczywiście, no. Robimy co możemy.
<laughs>
Jak na razie uczymy się, jest to nasz pierwszy taki poważny konkurs. Zatem zobaczymy, na co się przyspiszą.
To są gończe polskie. Cześć, witam.
Gończe polskie?
Cześć, mordo.
Podkłada dzisiaj ty czy żona?
Ja towarzysko, ja mam jamnika w samochodzie, towarzysko.
Żona.
Aha, czyli zapowiada się naprawdę fajna impreza. Słuchajcie, przyjechaliśmy tutaj. Myślałem, że będzie mniej osób, a tutaj organizator Grzegorz mówi mi, że to dopiero połowa.
Tak, to jest dopiero ponoć połowa. Ponoć to ma być około 60 myśliwych i to jest z tego co widzę, no to 21 psów było zgłoszonych do podkładania, nie?
Zgłoszony. Bardzo fajnie, że mamy przegląd ras. Słuchajcie, są jamniki, macie gończe polskie.
Są te jagi są, porcelanki są.
Są jagi kopowe chyba są? Tak, tak. Także będzie się działo. Dziki dzisiaj nie będą miały łatwego życia.
Tak. No oby.
Oby. Także za chwilę będzie zbiórka, więc widzimy się już chyba w kniej.
Okej.
Połamania.
Połamania.
Bo zębów nie łam na dziki.
Na polowaniu, na konkursie i na polowaniu dzikarzy jest z nami znany polski sportowiec Marcin, witam Cię. To,
Dzień dobry, czołem.
powiem tak, z Marcinem polowaliśmy u mnie w Trzech Króli. Zaprosiłem do mnie Marcina na polowanie, Hubert był łaskawy, podarzył dzikiem. Natomiast teraz akurat spotkaliśmy się tutaj, po dwóch dniach tak naprawdę, jesteśmy na konkursie. Marcin, jak wrażenia? Brałeś udział już w takim wydarzeniu, że tak powiem, tak dużym polowaniu, przedsięwzięciu z ilością psów?
Oj, brałem raz na Podkarpaciu i poprzeczkę sobie zawiesiłem wysoko, bo na takim polowaniu zostałem królem, strzelając byka jelenia.
Mhm.
Zobaczymy, co Hubert dzisiaj podarzy. Mam nadzieję też, że nie wyjadę z pustymi rękoma z klubu.
Mi się wydaje, że naprawdę zwierzyna będzie miała dzisiaj trudno, patrząc na ilość psów i podkładaczy, że w miotach chyba nic nie zostanie.
Mam nadzieję, mamy tyle psów, zresztą co tutaj widać, pieski są gotowe, zwarte i gotowe do pracy, więc na pewno żaden dzik się nie prześlizgnie.
Na pewno i powiem wam, że są mocno napalone te psy, bo tutaj czuć to podbudowanie tych emocji u tych psów, także tak.
Czuć ogólną atmosferę tego napięcia, zwłaszcza wśród piesków, one już najchętniej by pobiegły w las, ale menerzy ich trzymają krótko.
Już pogoniły. Na pewno Michał pójdzie z Marcinem na stanowisko, to już żeśmy sobie uzgodnili, więc trochę Marcin poopowiada wam jeszcze. Także zapowiada się naprawdę fajny odcinek Sudeckiej Ostoi. Zapraszamy.
Zapraszam.
Szanowne koleżanki i koledzy, witam serdecznie na dzisiejszym polowaniu zbiorowym. Jest to zakończenie sezonu polowań zbiorowych w Kole Łowieckim nr 3 Ryś, połączonym z konkursem dzikarzy organizowanym przez Zarząd Okręgowy w Katowicach pod nadzorem oczywiście Zarządu Głównego. W związku z tym, że mamy dzisiaj zaszczyt i przyjemność gościć władze Zarządu Głównego, władze Polskiego Związku Łowieckiego, także pozwolę sobie oddać z przyjemnością głos łowczemu krajowemu koledze Pawłowi Lisiakowi oraz zapraszam kolegę Michała Gawdzika, łowczego okręgowego z Katowic, o przedstawienie gości i rozpoczęcie polowania.
Witam przede wszystkim bardzo gorąco sędziów dzisiejszej imprezy kynologicznej. Bardzo witam serdecznie koleżankę Martę Kapelską, kolegę Vlado Piskaja, kolegę Grzegorza Lissa, kolegę Pawła Bocianowskiego oraz kolegę Zbigniewa Skrzeka, to są sędziowie dzisiejszej imprezy, oraz asystentów, koleżankę Marylę Wit, kolegę Arka Zulewskiego, kolegę Piotra Szarowicza i kolegę Tomasza Klisia oraz całą komisję kynologiczną w Katowicach.
Szanowne koleżanki, szanowni koledzy, przede wszystkim witam wszystkich uczestników dzisiejszej imprezy, pieski, przewodników oraz gospodarzy dzisiejszego łowiska Koło Łowieckie Ryś Kędzierzyn-Koźle, którym bardzo serdecznie dziękujemy za udostępnienie tego wspaniałego łowiska. Nie przedłużając, pozwolę sobie oddać teraz głos łowczemu krajowemu, koledze Pawłowi Lisiakowi. Bardzo proszę.
Bardzo się cieszę, że tutaj mogę być dzisiaj z wami. Przepiękna aura i do tego masa psów. Oprócz tego, że jestem przewodniczącym zarządu głównego, mam jeszcze tą przyjemność i możliwość być przewodniczącym Komisji Kynologicznej, która w zasadzie kończy pracę już nad zmianami regulaminu. Także ta dzisiejsza impreza, która będzie, mam nadzieję, dużą promocją psów, dzikarzy, pokaże tak naprawdę po co ta kynologia. I tutaj bardzo się cieszę, że za tak dobrą organizację już od samego początku i witam serdecznie przede wszystkim uczestników. Pozostałe powitania mój kolega już zrobił. Ja wszystkim życzę, żeby ten dzień zapadł w pamięci jako ten jeden z fajniejszych. I mam nadzieję, że tak to dojdzie do końca. Dziękuję.
Koleżanki i koledzy, jeszcze szybciutko. Oczywiście pierwsze faux pas z mojej strony. Zapomniałem przywitać Sudecką Ostoję z Kamilem Kulejewskim na czele. Kamil, <laughs> bardzo proszę, pokaż się. Co prawda wszyscy cię znają z internetu.
Witam, Daszbur.
Mamy, słuchajcie, dzisiaj specjalne wyróżnienie. Bardzo bym prosił o wystąpienie kolegę przewodniczącego Związku Kynologicznego w Polsce, kolegę Leszka Salomona, bardzo proszę. I o udekorowanie łowczego krajowego kolegi Leszka Salomona medalem złotym zasłużonym dla łowiectwa śląskiego.
Kolego Leszku, bardzo mi miło wręczyć to odznaczenie w imieniu Polskiego Związku Łowieckiego na chwałę Polskiego Związku Łowieckiego. Za zasługi dla Polskiego Związku Łowieckiego odznaczam kolegę tym medalem. Nie ukrywam, że zaczęliśmy fajną współpracę ze Związkiem Kynologicznym, która jest nam bardzo, bardzo potrzebna i myślę, że tutaj z kolegą Leszkiem postaramy się zmienić troszkę oblicze tej naszej kynologii, która chyba trochę potrzebuje pomocy. Najpierw moją koleżankę i kolegę zarządu głównego i przedstawiciela Sudeckiej Ostoi. Chcielibyśmy, Kamilu, na twoje ręce chcielibyśmy złożyć skromną pamiątkę. Pamiątkę naszego spotkania, zresztą już nie pierwszego, i chcielibyśmy podziękować pięknie za krzewienie prawdziwego łowiectwa. Myślę, że twoje zasięgi i śledzimy to na bieżąco, to co przekazujesz myśliwym, jest to prawdziwe łowiectwo, a takiego przekazu naprawdę nam brakuje. Dziękujemy jeszcze raz i życzymy, żeby to było jeszcze mocniej, jeszcze częściej i jeszcze więcej.
A ja w imieniu całego zespołu, bo to również to nie tylko moja zasługa, ale tam jest kilka osób, które bierze udział, to jestem niezmiernie zaskoczony, ale w imieniu całego zespołu bardzo dziękuję.
Ja również gratuluję.
Dziękuję.
Samych sukcesów życzę.
Dziękuję bardzo. <laughs> Jestem mile zaskoczony.
Szanowne koleżanki i koledzy, przechodzimy do części organizacyjnej. Ja od razu na wstępie ze względu na ilość osób oraz połączenie polowania z konkursem w naturalnych warunkach bardzo proszę o to, żebyście wszyscy dokładnie posłuchali tego, co przekazujemy. Bardzo nam zależy dzisiaj, aby organizacja poszła sprawnie. Przewidujemy 4, być może 5 miotów, jeśli w jakichś miotach nie będzie, nie daj Boże, dzików. Szanowni, polujemy dzisiaj na terenie obwodu 126 Koła Łowieckiego nr 3 Ryś w Kędzierzynie Koźlu, na terenie Nadleśnictwa Kędzierzyn. Będziemy praktycznie przemieszczali się przez całe łowisko. Zahaczymy o prawie wszystkie leśnictwa, które mamy tutaj w tym zwartym kompleksie leśnym. To przede wszystkim będzie leśnictwo Stępnica, leśnictwo Blachownia, leśnictwo Stara Kuźnia. Od razu informacja dla części kynologicznej. W każdym miocie biorą udział tylko i wyłącznie, jadą z nami na stanowiska tylko i wyłącznie te psy i ci sędziowie oraz asystenci, którzy biorą udział w danym pędzeniu, żeby nie było po prostu zamieszania. Polujemy dzisiaj na jelenie byki, jelenie cielęta, daniele byki, daniele cielęta i oczywiście przede wszystkim dziki. Tak? Jest to konkurs dzikarzy, także bardzo nam zależy na tym, żeby oczywiście jak najwięcej dzików dzisiaj postrzelać i przede wszystkim, żeby dać możliwość pracy psom i sprawdzenia naszych psów. Szanowni, kilka słów bardzo istotnych o kwestii bezpieczeństwa. Jest to polowanie pędzone metodą tradycyjną. W miocie będzie sporo psów. Będziemy się starali raczej stawiać myśliwych flanki i czoła w taki sposób, żeby była pewna otulina od miejsca pracy psów w młodnikach. Natomiast mogą się zdarzyć miejsca, pamiętajmy o tym, gdzie z młodnika może grupa osób, bądź to sędziów, asystentów, czy jakieś psy z podkładaczami mogą wyjść.
Kilka informacji, szanowni, na temat współpracy z psami. To, co cały czas zaznaczamy, jest to przede wszystkim konkurs dzikarzy, więc bardzo prosimy o to, żeby uważać na strzał w momencie, kiedy pies siedzi na zadzie dzika, żeby absolutnie nie kusić się na jakieś ryzykowne strzały, żebyśmy tutaj dzisiaj tą imprezę zakończyli w miłej i dobrej atmosferze, żeby nie doszło do jakiegoś wypadku. Bardzo proszę o to też, żebyśmy wszyscy zwracali uwagę, który z psów w danym pędzeniu wyprowadził dziki. Zwracajcie uwagę, koledzy, na to, jak one będą kolorystycznie oznaczone. Każdy pies będzie kolorystycznie oznaczony. Sędziowie wiemy, że są doskonali i starają się być w każdym miejscu, natomiast no, mogą być takie sytuacje, że gdzieś te psy pójdą w miocie do przodu i wyprowadzą na linię myśliwych dziki, więc bardzo proszę o to, żeby po każdym miocie zaraz, jeśli ktoś taką sytuację zaobserwuje, do koleżanki Maryli Wic, organizatorki konkursu,
Prosimy na bieżąco takie informacje po każdym miocie, żebyśmy sobie mogli notować, co widzieliście.
tak, po każdym miocie, żeby to przekazywać. Szanowni, będziemy się przemieszczali głównie dwoma podwodami, nazwijmy ją niska i wysoka. Wszystkie psy, koledzy widzą, są okazane na, koleżanki i koledzy widzą, są okazane na zbiórce. Oczywiście, tak jak powiedzieliśmy, w każdym miocie będą jechały tylko i wyłącznie te psy, które biorą udział w danym pędzeniu. Rozlosujemy w tej chwili kartki. Kolega łowczy, który jest dzisiaj ze mną współprowadzącym to polowanie, spiszę zaraz wszystkie numery. Oczywiście prośba, żeby od razu, tak jak powiedziałem, dwójkami podawać nazwiska, żeby nie było zamieszania. Także rozlosujemy kartki, zaraz przejdziemy dalej.
My już po losowaniu z Marcinem polujemy na jednej kartce i muszę wam zdradzić pewną tajemnicę, bo Marcin, to jest twoja która zbiorówka? Pod rząd?
No, to może inaczej.
O.
Do tej pory miałem 15 zbiorówek z rzędu, na których coś pozyskiwałem. Czy ta będzie 16?
Czyli 15 razy Marcin polował w tym sezonie z rzędu, tak? W tym sezonie, tak?
Nie, ogólnie.
Ogólnie, tak?
Ogólnie.
Czyli ani jednej zbiorówce łaska świętego Huberta go nie opuściła, więc powiedział losuj ty, bo na jednej kartce polujemy z tego względu, że jak mu coś nie pójdzie, to mówi zwalę na ciebie.
No tak będzie.
Życzę połamania, niech wam bór darzy. Życzę przede wszystkim dobrej atmosfery i mam nadzieję, że tutaj spotkamy się wszyscy w dobrych humorach i w dobrych nastrojach na zakończeniu polowania. Na zakończenie polowania przewidzieliśmy, tak jak wspomnieliśmy, pieczone dziki. W zależności od sytuacji, od organizacji może być tak, że formalnie polowanie zostanie zakończone przy pokocie wcześniej, natomiast konkurs dzikarzy zostanie zakończony troszkę później ze względu na formalności, ale to będziemy w trakcie polowania jeszcze ustalali.
Nie wiem, czy są dobre.
A, w plecaczku.
Możesz założyć, to ci będzie fajnie strzelać.
To dosyć taki rzadki widok, że na zbiorówce z pastorałem. O co z nim chodzi?
Powiem tak, sama byłam podobnego zdania, sama byłam zdziwiona, tak jak ty mówisz. Co robi pastorał na polowaniu zbiorowym? Ponieważ pastorał nam się zawsze kojarzy z polowaniem indywidualnym. Ja tutaj podpatrzyłam u siebie dużo na Śląsku osób, które chodzą na zbiorówki z pastorałami. I faktycznie, powiem ci, jest to bardzo przydatne urządzenie na polowanie zbiorowe, ponieważ możesz sobie odwiesić broń po to, żeby nie obciążać kręgosłupa. Jeżeli masz strzał do miotu, do zwierzyny stojącej, również możesz wykorzystać ten pastorał. Tak więc uważam, że to jest bardzo dobry pomysł.
Szczególnie dla Dian chyba.
Szczególnie dla Dian, dla osób starszych, dla osób mających problemy z kręgosłupem. No zawsze to służy. Dążymy do tego, żeby sobie coś ulepszyć. I ja myślę, tak bardziej komfortowo spędzić ten czas.
Nie, bo jak zostawiałem i go, no oczywiście
Tak jak mówię, ten się wrócił, koniec miotu, wrócił, to nie, to się jak iść do niego, wychodzę i siedzi. I go nie odwoła.
Niezmiennikami. No oczywiście, że nie. Stawiasz. Tutaj proszę Państwa, tu się będziesz strzelał tu. To jest żarto, tam dalej też będą stali myśliwi, ale dużo dalej, więc tu możesz w pierwszej kolejności strzelać. Powodzenia. Drugą drogą od razu w lewo wzdłuż do granicy i potem jak dojdziecie po skosie tak i znowu do lewa. Czy ktoś chce iść, czy wszyscy idą tu? Dobra, to Marylu, ja tylko idę na ścianę, jak przejdę jakieś 100 metrów, bo chcę zobaczyć, wiesz, czy te dziki nie wyjdą, to ci dam znać. Dobra? Żebyś
Dawaj, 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 szukaj, szukaj. Poszukaj, poszukaj. Poszukaj, dawaj.
Słuchajcie, to co dzisiaj tutaj się dzieje, czyli konkurs dzikarzy, jest po to właśnie, żeby sprawdzić psy, żebyśmy wiedzieli, czym dysponujemy. Ja w ogóle uważam, że psy, które pracują w łowisku, powinny być sprawdzone. Bardzo często dzieje się tak, że one zamiast pomagać, przeszkadzają.
Dlaczego? Dlatego, że myśliwi po pierwsze bardzo często nie mają skąd dowiedzieć się, jak ten pies powinien pracować. Dzisiaj tutaj można zobaczyć. Przyjechały psy nie tylko z Polski, są także z Czech. Psy polujące, psy mniej polujące. Można zobaczyć tą w zasadzie różnicę. Ja cieszę się i jestem generalnie zwolennikiem tego, żeby takich imprez odbywało się jak najwięcej. Obecnie mogą się one odbywać tylko i wyłącznie podczas polowania. No i taką okazję mamy tutaj dzisiaj. W łowisku, myślę, zasobnym, zresztą zobaczymy, jaki będzie pokot, ale no, całe życie w zasadzie poluję z psem i nie wyobrażam sobie, jak można polować bez psa. Mam jamniki, mam jakteriery, mam wyżły, bo uwielbiam tak naprawdę, czy lubię każdy rodzaj polowania. Natomiast polowanie z psem jest przede wszystkim etyczne.
Okej. To mamy, to mamy. Coś jeszcze?
Może powiem, co biorę na stanowisko.
O.
Co biorę na stanowisko, tak jak widzicie, no, broń jest tutaj niezbędna. Ja używam tutaj takiej jedynki lunety. Broń zawsze noszę w pokrowcu. Ludzie się bardzo często pytają, dlaczego, czy nie chcę pokazać. Nie, zupełnie nie o to chodzi. Chodzi o to, że ona jest bezpieczniejsza, nie ma tych puknięć, ewentualnych przestawień. A po to, żebyśmy dobrze polowali, musimy mieć wszystko bardzo sprawne. Zawsze na stanowisku staram się mieć psa. Podczas wyjazdów teraz często go nie mam, ale jeszcze do niedawna to sobie nie wyobrażałem, jak mogę być bez. Jest jakiś poszczałek, mogę zareagować, mogę znaleźć, a zapewniam was, że w swoim życiu łowieckim, myśliwskim podniosłem bardzo dużo poszczałków, zwierzyny, którą myśliwi definiowali jako nietrafioną. Słuchajcie, jak jest zimno, mam futrzaną czapkę, ale ona nie spełnia swojej roli, jak świeci słońce. Dlatego mam jeszcze zawsze ze sobą czapkę z daszkiem, którą zakładam pod. O, i teraz słońce nie straszne, można strzelać w każdą stronę.
Chodź, Freja. Dobry pies, dobry pies. Tak. Dobry pies. Chodź, szukaj dalej. Chodź. Zostaw, szukaj.
I teraz wykorzystamy też troszeczkę to wszystko do nauki psa na pracy na otoku. Jest farba. Tu mamy farbę. Możesz go nakręcić tak z bliska. Czekaj, Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. I tak oto można wykorzystać to do nauki na naturalnym tropie.
Jak te psy tutaj, tego dzika i tego drugiego też.
Chciałem, żeby tak ładnie zrolował.
No drugi tu jest.
Dobra.
Kolego łowczy,
To zawsze tak złą przyjmuję.
gratuluję. Nasz bór.
Nasz bór. Miło mi bardzo. Też gratuluję jeszcze raz.
Piotruś,
Nasz bór.
chodź go dociągniemy tam do...
Kolego Pawle, serdecznie gratuluję.
Nasz bór.
Nasz bór.